Marcin ma non omnis moriar, ale co to oznacza i co to symbolizuje? Ale zanim do tego przejdę, na YouTube wleciał właśnie filmik z cytatami łacińskimi na temat przemijania czasu i śmierci, więc zapraszam właśnie Ciebie serdecznie, link w bio. Dobra, wracamy teraz do non omnis moriar, czyli nie cały umrę. Są to słowa, które przetrwały wieki. Napisane przez Horacego, rzymskiego poetę. Dla jednych to deklaracja nieśmiertelności, dla innych duma, że człowiek zostawia po sobie coś więcej niż ciało. Tatuaż z tą sentencją staje się pomnikiem, ale nie z marmuru. To pomnik wyryty na skórze. Znak, że pamięć, twórczość, wspomnienia i czyny mogą przetrwać nawet śmierć. Noszą go ludzie, którzy nie chcą być ulotnym cieniem. To zdanie non omnis moriar mówi: moje życie ma znaczenie, coś po mnie zostanie. To może być dzieło, idea, a nawet odcisk w sercach bliskich. Ale jest też druga strona, troszkę mroczniejsza. Non omnis moriar może być buntem przeciwko nicości. Krzykiem, że człowiek nie zgadza się z tym, by jego istnienie było tylko pyłem w czasie. Ten tatuaż nie jest ozdobą, to manifest, to wyznanie wiary w to, że śmierć nie zamyka wszystkiego, bo coś w nas zawsze zostanie. A co ty sądzisz o tym tatuażu? Więcej ciekawostek znajdziesz na YouTubie, link w bio. Elo!